Największą sensacją meetingu Diamentowej Ligi w Sztokholmie była porażka Usaina Bolta z Tysonem Gayem. To coś, co się nie zdarzało od kilku lat i myślę, że trzeba by mocno poszperać w statystykach i żeby znaleźć ostatnie zawody, w których Jamajczyk przegrał. Ten bieg był troszeczkę dziwny. Usain Bolt tradycyjnie, jak w tym sezonie, wyszedł słabo ze startu, ale później wszyscy mieliśmy nadzieję, że również tradycyjnie, jak w poprzednich biegach, dogoni zawodników i będzie triumfował. Niestety tak się nie stało, a może bardzo dobrze dla widowiska i dla następnych meetingów Diamentowej Ligi, ponieważ Tyson Gay utrzymał świetnie swoją prędkość, utrzymał to tempo, które narzucił od początku dystansu. Przypomnę, świetnie wyszedł ze startu, o wiele lepiej niż Usain Bolt. Jamajczyk go nie dogonił i mamy jedną z największych sensacji w tym sezonie i myślę, że w ostatnich latach. Także te zawody i te następne zawody, które będziemy oglądali, stoją naprawdę pod wielkim znakiem pojedynku, rewanżu Amerykanina i Usaina Bolta. Miejmy nadzieję, że również dojdzie Asafa Powell, który był teraz kontuzjowany, i Francuz Lemaitre, przypomnę, rewelacja ostatnich mistrzostw Europy w Barcelonie. Nas najbardziej cieszy udany występ Marcina Lewandowskiego, naszego mistrza, świeżo upieczonego mistrza Europy z Barcelony. Po bardzo emocjonującym i długim finiszu Polak potwierdził swój prymat wśród najlepszych Europejczyków. Przypomnę, pokonał Brytyjczyka Rimera, z którym wygrał również tydzień temu w Barcelonie. I myślę, że przy okazji następnych startów pokusi się o złamanie granicy minuty 44 i nowy rekord życiowy, który praktycznie w tym sezonie tylko brakuje do pełni szczęścia reprezentantowi Polski. Również bardzo udany występ, chociaż dzień wcześniej zaliczył Tomasz Majewski, który pchnął kulę na odległość 21 metrów i 1 centymetra. To jest ten centymetr, którego zabrakło w zeszłym tygodniu przy okazji pojedynku z Białorusinem Michniewiczem. Gdyby to było w zeszłym tygodniu, na pewno Tomasz wygrałby Mistrzostwa Europy. Natomiast wczoraj musiał uznać również wyższość tradycyjnie Amerykanina Cantwella, który triumfował po raz 20 z rzędu i myślę, że ta seria w tym roku jeszcze będzie kontynuowana. Natomiast z tej sportowej złości, którą mieliśmy okazję obserwować u Tomka Majewskiego, urodzi się w przyszłym roku rezultat ponad 22 metry i Polak przerwie tę udaną serię Amerykanina już w przyszłym roku.